No hello kochani, witam Was. Zapraszam dzisiaj na haul z Temu. Właśnie dzisiaj odebrałam paczkę z paczkomatu. Mini haul z Pepco, bo byłyśmy z Tosią, więc jadziem, jadziem z tym. <laughs> Słuchajcie, nie będę tego odpakowywać, bo wiecie, to może dołożę do prezentu na Wielkanoc dla Tosi. I to jest taki ptak, słuchajcie. Nie wiem, czy Wam pokazywałam na vlogu. Właśnie jakoś byliśmy na dworze w niedzielę jakąś to było. I pani właśnie puszczała tego, takiego ptaka. No i nawet dała to się podtrzymać i tak się cieszyła. I mnie to kosztowało siedem złotych, gdzie ja myślałam, że to wiecie, o wiele droższe. To się w ogóle jak rozłoży, to będzie duże. I taki kolor ciekawy, taki najbardziej żywy. Wzięła jakieś tam czarne, siwe były. Bardzo leciutkie i wiecie co, że naprawdę fajnie to leci. No super. Lepiej jak latawiec taki zwykły. To już wam rozłożyłam, bo już otworzyłam sobie tą paczkę, żeby wam pokazać. Taki sweet koszyczek różowy. I jeszcze chyba sobie kupię taki większy różowy. Na makijaż czy coś. A to się zawsze mi przyda, wiecie, bo ja mam tych pierdół tyle, że tak. No i najfajniejsza rzecz, to mam tą lampeczkę. O. Ona jest na dotyk. No i tak ona mi już długo chodziła po głowie, wiecie. Jest taka piękna, elegancka i padł na ten kolor taki złoty. No i tak, takie sweet patyczki do sushi, bo ja kocham sushi, patyczki, wszystko. No najbardziej oczywiście mi się te różowe podobają. Takie ładne pastelowe kolory. Chociaż wiecie co, jeszcze, jeszcze miałam piękniejsze półeczki do sushi. Dla mnie. Jedno, tak, jedno opakowanie i Tosia mi gdzieś oczywiście poniszczyła, nie? I mi połamała. Szkoda, a już tamtych nie ma na Temu. Także wycofali tamte, ale były jeszcze piękniejsze takie kwiatki. Yy, różowe sznuróweczki. Proszę bardzo. Bo mnie wzięła na róż. Właśnie muszę wam stylóweczkę pokazać. Mam te moje wranglery z Lumpa. Super są. I buty białe z Lidla. I w ogóle mam dobrą wiadomość, bo wczoraj się właśnie dowiedziałam, że Tosia się dostanie do przedszkola. Słuchajcie. Także tak się cieszę. No super ogólnie. Od września pójdzie. Także super. Bo tam tak ciężko się dostać. Ale udało się. Także wszyscy się cieszymy. Babcia się cieszy, babcie, tata się cieszy, wszyscy. E, proszę bardzo, takie coś do miodu, chociaż myślę, że to będzie mniejsze, ale też spoko. E, mogę komuś dać, nie wiem, może siostrze dam tą jedną, czy szwagierce, bo po co mi dwie.
Tak, zawsze chciałam mieć to do miodu, wiecie? Zobaczcie, takie coś do takiego czegoś. To jest przypinki na rower, wiecie? Dużo tego przyszło. No i myślę, że jedno opakowanie mogę dać tej mojej siostrzenicy, bo ona będzie miała niedługo urodzinki. Ma w kwietniu. Yy, tak. No i tipsy, tipsi, tipsi, tipsi. Yy, kupiłam teraz migdał, bo mam kwadrat. Yy, takie ładne się wydają, takie smukłe. No ciekawe, czy na, wiecie, na moje paznokcie będą pasowały, ale wydaje mi się, że tak. Także muszę sobie w końcu zrobić paznokcie, także niedługo są święta, także myślę, że na święta się wyrobię może. Ale nie wiem, czy mam taką wenę, wiecie? To już będzie wszystko. No i dokupiłam znowu te kwiatki, bo chcę na ten mój sweterek przypiąć. Chociaż nie wiem, czy chcę, bo tamten mi się też podoba, ten sweterek bez niczego. Zobaczę, coś wykombinuję. Może na razie pochodzę bez tych kwiatków, potem sobie przypnę. Yy, tak, mówię, nagram sobie coś teraz do Was, bo znowu mi taka zamuła coś łapie, wiecie co, nie wiem, jakiś taki ciężki. Yy, ciężka ta wiosna, nie wiem, czy to jest ten... Może to jest to przesilenie wiosenne. Czy sobie niedawno witaminy wzięłam, bo coś tak się czuję. O Jezu, bym, bym razem z Tosią spała, a właśnie Tosia śpi teraz, ma drzemkę. Aha, jeszcze bym zapomniała. Z Pepco sobie zrobimy, bo szłam do Pepco po farbki i po jakieś rajstopki, bo moja Antonina ma taką fazę na sukienki, słuchajcie, że wiecie, muszę dokupić więcej rajstop, bo mam mało w sumie. Pierwszy raz mam takie cieniutkie rajstopeczki, wiecie, takie eleganckie. Także wzięłam takie białe. Ona ma w ogóle takie ładne białe balerinki, więc będzie pasowało. A to są takie podkolanka, coś takiego, tu są takie kwiatki. I chciałam kupić takie normalne, takie zwykłe, grubsze, ale nie były takie, nie było takich dużych. Ja chciałam ponad sto wziąć, no a tam były poniżej stówki, sto centymetrów, więc... I wzięłam takie farby, chociaż wiecie, one wyglądają tak... Nie wiem, czy będą super, ale wydaje mi się, że one będą takie pastelowe, nie będą mocne, więc spoko, bo ja też lubię taki pastelowy kolor, a chcę te moje pisanki zdobić z Tośką. No i to jakoś tak na mnie popatrzyło przy kasie i to właśnie dla Tosi, żeby sobie pomalowała taką owieczkę. I różne, tam były jeszcze zajączki, coś jeszcze, także mi ten baranek się jakoś chyba spodobał najbardziej. Yy, tak, jeszcze chciałam jedne farby wziąć z Pepco, ale widzicie to, że tam nawet nie było napisane na tych farbach, czy to są akrylowe, czy, czy olejne, bo ja bardzo bym nie chciała olejnych, bo już mam jedno olejne i słuchajcie, malowałam to takie grzybki, dekoracje na jesień, to ponad miesiąc mi schły, jak nie dłużej, wiecie. Także olejne farby strasznie długo schną, a mi zależy, żeby to szybko schło. Dlatego nie ryzykowałam i nie kupiłam tam tych farb. Może na Temu sobie kupię, bo ja muszę wiedzieć, co ja kupuję.
Yy, tak, i jeszcze dzisiaj byłam, słuchajcie, mówię, powiedziałam, że już mi się nie chce przy tych garach stać, już mi się nie chce nic gotować. I byłam tutaj w takiej budce, tutaj ode mnie z okna to widać. Yy, garmażeria to się nazywa Smaku chyba. I zapłaciłam pięćdziesiąt złotych i kupiłam tak pierogi z kapustą z grzybami. To one są ręcznie robione tutaj w Czersku, z tego co tam słyszałam. Wątróbkę wzięłam z cebulką, z jabłkiem, ale wam powiem, że jakoś mi to nie przepasowało. Yy, mogłoby być więcej soli, więcej cebulki. Lepiej sobie jednak samemu zrobić. I wzięłam galaretę z kurczakiem. I wiecie co? Nie. Coś mi... Ogólnie spoko, bo była, ale tam chyba były dodawane piersi z kurczaka, a moja teściowa, wiecie, dodaje z kości takie mięsko, nie? Czy tam z pałki. I takie suche trochę było to mięso. Ale najlepszą galaretę to robi moja teściowa i moja szwagierka też to potwierdzi. Pani Jola robi najlepszą galaretę. Także będzie robiła na święta, wam powiem. Tak. No ciekawe jak te pierogi, jeszcze nie jadłam. Wątróbkę, no wolę sama zrobić. No ale wiecie, czasami mówię, już mam dosyć stania przy tych garach, a niedługo przyjedzie Dawid z Niemiec, także ja będę musiała mu dogadzać, coś tam, wiecie, będę musiała mu pichcić, bo on już jest wypragły, wiecie, on też często coś tam zamawia, bo nie ma czasu coś tam sobie zrobić, jak pracuje długo. Także powiedziałam, no sobie coś, wiecie, kupienie, ale mało co wam powiem. Powiem wam, że mało co mi podchodzi, jak coś zamawiam. Ostatnio przecież tego kebaba brałam, też mi jakoś nie... Ale ja już też się zrobiłam mało kebabowa, wam powiem. Kiedyś bardzo, a teraz raz na rok mi starczy ten kebab, dwa razy na rok. Taka jestem coś wybredna, wam powiem. Yy, tak, to nie śpi. Idę to popakować i będę zmywała podłogi. Aha, i chcę jeszcze wianek zrobić. Pokażę wam. Wczoraj byłyśmy u mojego taty i mój tata ma taki duży bukszpan. Także sobie zrobię z bukszpanu jednak. Nie wiem, coś wymyślę, jakieś kokardeczki dodam, kurczaczka, bo chciałam z gipsówki zrobić, no ale moja gipsówka już się wysuszyła, a na wyschniętej gipsówce no to to się źle robi, to się wszystko kruszy. Lepiej jak jest taka żywa. Yy, więc tak, więc idę ogarniać. No hello! A my właśnie przyjechałyśmy przed chwilą z Tośką. Ja i Tośka jesteśmy we dwie. Jesteśmy w Ostrowitem. Tośka bardziej w lewo. E, czyli nad jeziorkiem jesteśmy. Ej, Nunu, tutaj! Nie!
E, tak, bo jakoś tak mówię, a sobie zboczymy z drogi, bo ile razy przejeżdżamy koło Ostrowitego, a wiecie, Tosiku, tutaj troszeczkę idź. A wiecie, fajnie sobie tak. Właśnie idziemy do łabędzi, bo są akurat dwa. A mówiłam właśnie teściowej, że może będą, a proszę bardzo. Mam pół bułki w aucie. Ale czy mi się chce? Może pójdziemy później po tą bułkę. To ci się podoba. Tam są łabądki dwa. To oni tutaj, tutaj. Yy, tam jest plac zabaw, także w ogóle super. Rewelka. W ogóle jakie tam piękne domy się wybudowały. Szok, nie widziałam ich. No, dzieje się. Tutaj, Tosiu. Chodź. Ona chyba chce ten popływać troszeczkę. O, tam są. Fajne. Ładne. Tam ktoś łowi ryby. Ogólnie chciałam, właśnie miałam w planach, żeby jechać do Wiela nad jezioro, bo tam w ogóle jest bardzo ładnie teraz. Zrobili taki most piękny. Ale jakoś tam, wiecie co, mi nie po drodze jest. Jest mi nie po drodze, ale powiedziałam, no i też jest troszeczkę daleko, nie? Ale powiedziałam właśnie, że jak będzie lato, jak już będzie cieplej, tak się idzie do Wiela, to jest Karsin, więc w Karsinie są najlepsze lody. Yy, tak, w Karsinie są najlepsze lody. Lody dzieciństwa, słuchajcie, mama nas tam zabierała. Jak jechaliśmy do Wiela nad jezioro, bo tam zawsze było najładniejsze jezioro, takie czyste. O, leci łabądek, leci. Płynie łabądek tutaj. Zobacz, widzisz? Wow, zobacz, łabądek! Piękny tam. No, także sobie pojedziemy do tego Wiela, myślę, jakoś latem. Albo, albo jak będzie odpust, bo tam też właśnie się odbywa. Więc w ogóle bardzo ładnie. E, tak, no to idziemy sobie spacerować. Zdaje się tak troszeczkę tak, jak są za blisko, to łabędź, to tak się boję, trochę tak syczą. W ogóle jaki ruch. Cztery auta aż są. Myślałam, że tylko ja będę. <laughs> No, pięknie. To się zobacz, tam łabądek jest. Taki biały, duży, nie? Piękny. O, tam chyba druga połówka. A tam dalej kaczki chyba są. A dziś kaczkę kupiłam, wam powiem. W Biedronce kupiłam, bo była fajna promka. I dla teściowej kupiłam. I byłam w szoku, że w ogóle jak dużo było tych kaczek. Myślałam, że wiecie, będzie pusto jak przyjdę. Także może, nie wiem. Nie kupują tak ludzie? Nie, bo tu mokro. Tośka. No nic, idziemy dalej. Ale ptaszki ładnie śpiewają. Dużo brzózek tu jest. Piękne brzózki. Akurat na dyngusa. Tośka, nie tu!
My tutaj sobie siedzimy z Antoninką. Antoninka sobie coś tam ogląda. A ja przed chwilą, słuchajcie, jestem w ogóle taka dumna. Przed chwilą naprawiłam ekspres. Kupiłam, wiecie co, to do czyszczenia właśnie karawki na mleko i zobaczcie, jak pięknie spienione. Byłoby ładnie, ale sobie tutaj na wierzch dałam tego syropu yy, karmelowego i pyszne w ogóle, o Jezus. Niam, niam, niam. Patrzcie. Pięknie to wygląda, pianka taka sztywna w końcu. Bo ostatnio była u mnie mama i chciała właśnie z pianką, to w ogóle nic, słuchajcie, nic się nie, nie chciało spienić. Trzeba uważać w ogóle, wiecie? I trzeba uważać na to, że jak się zrobi takie, taką kawkę z mlekiem, żeby zawsze wyczyścić, dać na clean. No, bo przecież pan mówi mi w Media Expert, że po prostu jak to się zepsuje, to dwa tysiące złotych do naprawy, do naprawy, dwa i pół nawet. No, także trzeba, wiecie, dbać, nie? Amazing, po prostu. A to moje kicki są.
Mama, daj, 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 daj.
Co ja mam dać? Aha, pomóc ci. Tam moje też y, kaczuszki. <laughs> No co ty? No, no. Mój loczek. A kuku!
A kuku.
<laughs> Tośka jest w ciuchach.
Ja, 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 mam.
Zając, Tosia! Kic, kic, kic! Kicuk! A cześć, cześć! Zobacz, jaki fajny! Macha ci! O, super! Chcesz wyjść do niego? I jajo dostała Tośka, tak? Super! Myszy! Chyba nie interesuje ją. No halo, kochani. Już długo nie nagrywałam, jak na mnie. Chciałabym się pochwalić moimi nowymi ustami, proszę bardzo. Jeszcze jakoś tak piętnaście minut temu pomalowałam sobie pierwszy raz od czasu powiększania, ale mówię, nie no, zmyję, żeby wam pokazać w ogóle, wiecie, tak w naturalnym wszystkim, w naturalnym świetle. Mm, tak, ja najmniejszą ilość wybrałam, na Booksy się umawiałam. zero przecinek pięćdziesiąt pięć chciałam, bo tam była taka możliwość. I wiecie, ja mam taką książeczkę i w ogóle się ze mnie śmieję, że jeszcze ją, wiecie, że jeszcze ją mam, ale jakoś tak, tak, trzymam ją.
No i patrzę później w książeczce, że ona dała mi zero przecinek sześćdziesiąt pięć i skasowała tak, wiecie, normalnie. Więc super, ogólnie cieszę się. <laughs> Może nie duża różnica, ale spoko, nie? Yy, tak, więc ja miałam minus dwadzieścia procent, więc też mnie ta promka tak skusiła, powiem szczerze, bo ogólnie miałam tak, że wiecie co, zastanawiałam się, czy robić, czy nie robić, bo nie miałam takich złych ust, moim zdaniem. Ale tak sobie myślę, że za rok już chyba sobie nie zrobię, bo to wiecie, też trzyma się, nie? Yy, ten kwas dosyć długo. Mm, tak, troszeczkę jest siniak. Ogólnie chciałam sobie posmarować moją maścią taką z nagietkiem, czy z czym to było? Z rumiankiem? Nie wiem. Ale oczywiście nie mogłam znaleźć i ona jest, wiecie, że szybciej się goi, ale i tak nie jest źle. Yy, no, wam powiem. Tak, yy, teraz sobie tym sma-, smaruję usta, super, taka w ogóle słodziutka jest. Yy, tak, z Rossmanna. Ostatnio wam pokazałam na holu. Yy, no, i tak dbam, nie? Wiecie, po prostu. Jeszcze sobie tam przeczyszczę yy, tym Octeniseptem. Yy, właśnie jak chcę nałożyć, wiecie, żeby tam nie było tych, tych zarazków i w ogóle. Yy, tak, więc yy, ja się, no mi się podoba. Mhm. Tak, fajnie. No i co, przychodzę z haulem zakupowym z Sinsaya. Już sobie tam odpakowałam oczywiście. Mm, espresso. Potrzebuję energii, bo jest dużo pracy mam. No, niedługo święta. Tosia śpi, także wiecie. Szybko, szybko. Trzeba wykorzystać ten czas cenny, jak ona śpi. Yy, więc tak, odpakujemy sobie. Oczywiście nic do ubrania, raczej tam nie ma. Po prostu takie rzeczy do domu. Bardzo mi się podoba z Sinsaya, także... O, tam czeka. Łyczek kawy. Espresso. No i wiecie co? Yy... No chciałam sobie paznokcie w końcu zrobić, jak zdążę. Jezu, już długo nie miałam. No od czasu przeprowadzki, nie? No wiecie, była praca i w ogóle nie było czasu. Nie wiem. Nie wiem, czy ja po prostu ogarnę te paznokcie. Chociaż ostatnio, yy, no, z temu przyszły tipsy. Także spoko. Dobrze, i jeszcze jak się ogarnę, jak posprzątam e, mieszkanie, to Wam pokażę, jak wygląda moje mieszkanko. E, ustrojone, wystrojone na Wielkanoc. I wiecie co? Jeszcze Wam się muszę pochwalić, bo byłam dzisiaj w trzech lumpach, bo no moja koleżanka chciała właśnie um, iść ze mną. Yy, ja to wiecie, ja to tak lubię iść do jednego lumpa, ale dobra, ze względu na, na nią to wiecie, poszłam do tych trzech i nic nie kupiłam, także jestem z siebie dumna i Wy też możecie być <laughs> ze mnie dumni. Yy, dobra.
Odpakujmy sobie. A więc tak, to mi się bardzo podoba. I myślę, żeby to dać y, tutaj, do, y, do kuchni. To jest baranek taki, ale wiecie, trochę taki... Y, ogólnie to jest ładne, ale myślę, że będzie na tym brud widać. No zobaczymy, ale mam te, wiecie, moje, moje środki do czyszczenia, także damy radę. Takie dwa. Mm. Coś takiego na, wiecie, na kable, żeby tutaj schować tą listwę, bo mnie denerwuje takie coś. Tak, i to jest takie ładne w ogóle. E, taką deskę piękną, tylko szkoda, że ona jest taka cienka, ale mi się podobają te wzory tutaj. Deseczek nigdy, wiecie, za mało. Czy tam do serwowania, czy do krojenia, nie? Właśnie. Kupiłam takie dwa pojemniki. Ogólnie te, to jest najbardziej tak dla mnie przydatne. Bo ja wiecie, ja mam tak luzem pędzle, a to jest spoko, bo naprawdę, wiecie, chroni to przed kurzem. Zamówiłam dwa, jeszcze w sumie trzecie bym mogła. A zobaczymy, jak się pomieszczę. Najwyżej domówię. I są ładne, bo jeszcze były na temu, ale te mają takie, wiecie, ładne, o, tutaj takie pasy jakby, nie? Więc nie widać tych pędzli tak bardziej. Tak, no i wiecie. No i sobie patrzę, a tutaj jest błąd. Tutaj mam rysę taką. Dostałam już z taką rysą. Jest to widoczne? O, widać tam. Także ja bym chciała to, wiecie, oddać, nie? No bo mnie takie coś już denerwuje. Nie lubię takiego czegoś. Yy, może w drodze to się zepsuło. Zobaczcie na mój balkon, coś takiego. To jest solar. I jeszcze była w tym kolorze taka ładna lampeczka, także sweet po prostu. No ładne. I to jest plastikowe. Na mój balkon. Muszę też ten balkon ogarnąć. W ogóle by się przydało malowanie tam. O Jezus. Takie coś. To jest na rower. Spoko kolor, takie kolorowe tam są różne. Tak? Dla mnie, dla Tosi zobaczymy. Mm. Wiecie co? Takie, i takie krzesełko wzięłam. To jest takie, wiecie, na ryby, ale ja z myślą dla mojej Tosi. Że jak będzie, może będzie to u mojego taty, czyli u dziadka Tosi, więc wiecie. <clears throat> No taki mały człowieczek to też musi mieć gdzie usiąść, nie? Przeważnie to wiecie, wiecie, takie duże krzesła i w ogóle. No i proszę bardzo, ostatnia rzecz to grill turystyczny. No i wiecie co, tak myślałam, że można ten balkon nasz, mało miejsca zajmuje, albo w ogóle, wiecie, gdzieś nad jeziorko. Spoko, także spoko, że Wam w końcu pokazałam, bo już chyba trzy dni to czeka na pokazanie Wam. Także karton mi się przyda do moich papierów. Tak, bo segregacja musi być. Yy.
Yy, no, także tak. Yy, zrobiłam pomidorówkę, muszę wam powiedzieć, bo moja Tosia tak lubi pomidorówkę, o jeny bardzo. Ale ja w sumie też, to jest chyba najlepsza zupa moja. Chyba tak. Mhm, także spoczko. Yy, no nic, ja się żegnam, yy, idę ogarniać, bo jest non stop coś do pracy. Także buziaczki.
Mama tu osot.
Usiąść?
Tak.